Cześć, witajcie, z tej strony Natek i w tym filmie wam pokażę, jak grać w BeamNG Drive. I to już będzie część trzecia, a więc jeżeli chcecie się nauczyć dobrze grać w BeamNG, to obejrzyjcie też te inne odcinki. No to pierwsze pytanie, jak wysunąć lawetę? To jeżeli chcecie lawetę dostać, to wybieracie ten, zjeżdżacie tutaj na sam dół i tutaj macie lawetę. Jeżeli ją chcecie wysunąć, to klikacie przycisk Ctrl oraz Page Up i przytrzymujecie te dwa przyciski. Teraz klikacie Shift i Page Up, to się wysuną te nóżki. I teraz klikacie Page Up, żeby skrzywić to. To teraz możecie wjechać samochodem tutaj na górę. Teraz zaciągacie ręczny, klikając na spację. Przechodzicie znowu do lawety. Teraz przytrzymujecie przycisk Page Down, to się laweta wyrówna. I teraz Shift i Page Down, to się schowają te nóżki. I teraz Ctrl i Page Down, to się to wsunie z powrotem na lawetę. I w taki sposób macie samochód na lawecie. I możecie teraz tym gdzieś pojechać. Jeżeli chcecie włączyć mapę, to możecie klikać na Escape i teraz tutaj macie na górze przycisk Map i jesteście na mapie. Albo możecie na klawiaturze kliknąć na literkę M. Tak, znowu klikacie na M, żeby wyjść z mapy. I na kontrolerze klikacie trójkąt. W pierwszej części pokazywałem, że jak przytrzymacie przycisk Ctrl i najedziecie myszką na jakiś samochód, to będą takie kropki. I jak przytrzymacie myszkę na jakiejś z tych kropek, to możecie ciągnąć tak samochód. Ale jeżeli teraz pokrętłem myszki będziecie kręcić w dół, to teraz tutaj piszę 0% i samochód się bardzo mało rusza. Jeżeli weźmiecie teraz to na 100%, kręcąc pokrętłem myszki do góry, to teraz to jest bardzo silne. I w pierwszej części pokazywałem także, jak przyczepić przyczepę do samochodu, że klikać Escape, teraz łączniki i tak dalej. Zamiast robienia tego możecie kliknąć na literkę L i teraz się przyczepa złączyła z samochodem. Jeszcze jest w BeamNG taka bardzo fajna opcja, że klikniecie na Escape, teraz tutaj na ten uśmieszek, a tutaj masz na przykład opony i właśnie zaszło powietrze ze wszystkich opon. Jeszcze jest przycisk o nazwie zawiasy, to jak klikniecie go, to odpadną drzwi i tutaj bagażnik odpadł. Jeszcze możecie kliknąć na ogień i się auto zacznie palić. I ten ogień za bardzo nic nie robi, tylko grzeje silnik. Jeszcze jak się samochód pali, można kliknąć na ugaś i ogień się zgasi. Jeszcze można kliknąć na usterki, to odpadnie każda część z samochodu. Jeszcze jest przycisk boom. Jak go kliknę, to samochód wybuchł.
To jeżeli chcecie cofnąć czas w BeamNG, czyli się cofnąć samochodem do miejsca, gdzie był samochód wcześniej, to możecie przytrzymać przycisk INS na klawiaturze. Tak, teraz się cofa czas. Teraz jak puszczę przycisk INS, to samochód się postawi tam, gdzie puściliście. Albo na kontrolerze możecie przytrzymać strzałkę w lewo i teraz się dzieje to samo. I teraz puściłem i się tutaj postawił samochód. Jeżeli chcecie włączyć kierunkowskaz, to klikacie na klawiaturze na przecinek, to będzie się świecił lewy kierunkowskaz, a jak klikniecie na kropkę, to się będzie świecił prawy kierunkowskaz. Jeżeli chcecie zmieniać biegi manualnie, to klikacie na literkę Q, tak żeby pisało tutaj tryb realistyczny. Teraz jak klikniecie na literkę Z, to będzie bieg neutralny. I teraz samochód nie jedzie. Jak znowu klikniecie na Z, to jest wsteczny i jedziecie do tyłu, chociaż klikam strzałkę do przodu. Znowu klikniecie na Z, to się włączył bieg parking. Jak klikniecie teraz na X kilka razy, także jest D, to możecie jechać samochodem. Jak znowu klikniecie, jest drugi bieg. Znowu klikniecie, jest pierwszy bieg. Ten samochód ma dwa biegi najwyraźniej. Ale jak dalej będziecie klikać na literkę X, to będziecie się przełączali na kolejne biegi. Żeby włączyć światła awaryjne, klikacie na ukośnik. Jeżeli chcecie włączyć syreny policyjne, to klikacie na przycisk Shift i N. To widzicie, że się włączyły światła. Klikacie na przycisk Shift i N jeszcze raz, to się włączą syreny. Klikacie jeszcze raz, to się wyłączy. To mam nadzieję, że Wam pomogłem. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Cześć!